Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Wyobraź sobie, że masz komputer. Ten komputer w pewnym momencie odmawia Ci posłuszeństwa. Blokuje się i nie da się z nim nic zrobić. Jakie jest rozwiązanie? No oczywiście należy go zresetować. Kiedy jest potrzeba resetu? Kiedy mamy na przykład za dużo pootwieranych plików. Kiedy okazuje się, że za dużo wrzucimy na pulpit. Kiedy okazuje się, że w ogóle już nie jest w stanie ten komputer przerobić tego wszystkiego, co my mu nawalimy tam do środka. I wtedy potrzebny jest przycisk. Przycisk reset. I wszystko wraca do punktu wyjścia. Zostanie zdjęte, zatrzymane, wyczyszczone bardzo często i można na nowo pracować. I dziś zainspirowałam się rozmową z moją znajomą, która właśnie miała problem z komputerem, ale później doszłyśmy do tego, że nam też jest potrzebny taki reset. Być może niektórzy mają taki reset, czyli mają taki specjalny przycisk, wiedzą, w jaki sposób wrócić do tej normy. Albo idą na spacer, albo medytują, albo potrafią się tak wyciszyć, żeby odciąć się od tego wszystkiego, co było przed chwilą i wrócić na odpowiednie tory. Ale warto zastanowić się chociażby nad tym, co ja mogę zrobić, żebym ja mogła się zresetować, czyli żebym mogła wyczyścić moje oprogramowanie i zacząć działać od nowa. Bo takie zatrzymanie się, wyczyszczenie, odcięcie od tego wszystkiego, co bardzo często tak intensywnie w moim życiu działa, jest bardzo, bardzo potrzebne. Jeżeli znasz swoje metody na resetowanie, to bardzo dobrze. Jeżeli nie znalazłaś jeszcze tego przycisku, to polecam serdecznie poszukać, co daje Ci w życiu reset, co pozwala Ci się zresetować. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.